Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak niektóre sitcomy na zawsze zapisują się w historii telewizji? Taki właśnie jest brytyjski sitcom Co ludzie powiedzą, który do dziś uchodzi za jeden z najdoskonalszych programów w dziejach BBC. Emitowany w latach 90., od roku milenijnego 90 do 1905, serial zbierał ogromną rzeszę fanów, która z czasem wcale się nie skurczyła. W sumie na ekranach pojawiło się 40 odcinków, a ponadto 5 epizodów specjalnych, które dostarczyły widzom niezapomnianych emocji. Produkcja ta opuszczała swoje ślady także w Polsce, została wyemitowana w kanałach telewizji polskiej, a później dotarła do widzów w takich stacjach jak Puls czy Zoom TV. Interesujące jest to, że w kraju nad Wisłą serial zadebiutował na nośnikach DVD w roku 2002, a kilka lat później znów wznowiono jego transmisję, co tylko potwierdza niezwykłą popularność tego tytułu. Niezaprzeczalnie kluczowym jądrem sitcomu jest postać Hyacinth Bucket, przesympatycznej reprezentantki klasy średniej, która z całych sił stara się pielęgnować iluzję swojej wyjątkowości. Rola ta, którą zagrała znakomita Patricia Routledge, zyskała tak ogromną popularność, że nawet sama Elżbieta II wyraziła swoje uznanie dla tej kreacji. Sukces, Co ludzie powiedzą, przyczynił się do niebywałego wzrostu rozpoznawalności Routledge, która jednak po 5 latach emisji serialu odczuwała potrzebę zmiany. W osobistych wywiadach przyznała, że wolałaby skoncentrować się na innych aspektach swojej kariery, co doprowadziło do decyzji o zakończeniu współpracy z tą produkcją. Palącym dylematem była chęć zachowania wysokiego poziomu serialu, co również zauważył jej kolega z planu Clive Swift, który obawiał się, że zostanie zapamiętany jedynie z tej jednej roli. Kiedy Patricia zniknęła z telewizyjnych ekranów, postanowiła wrócić do historycznych wystąpień teatralnych, co okazało się dobrym kierunkiem rozwoju jej kariery. Co ciekawe, w wywiadzie dla The Telegraph podkreśliła, że nie żałuje wyborów, które kierowały jej życiem, życie toczyło się według jej własnych zasad. W różnorodnych wywiadach dodawała refleksyjnie, że wszystko ma swoją cenę, co w kontekście jej kariery brzmi wyjątkowo prawdziwie. W roku 2004, podczas obchodów swojego 95. urodzin, Routledge miała okazję celebrować życie, które poświęciła pasjom. Obecnie mieszka w Chichester, małej, malowniczej miejscowości na południu Wielkiej Brytanii, gdzie żyje z dala od zgiełku, zachowując jednak wspomnienia najwspanialszych lat swojej kariery. Nie da się ukryć, że Co ludzie powiedzą pozostaje w sercach wielu, a jego legendarny status potwierdzają zarówno fani, jak i badacze mediów. Gdybyś miał do wyboru temat, który mógłby być interesujący do eksploracji, co by to było? Zapraszam do dzielenia się swoimi pomysłami przez czerwony telefon Radia Z. Kto wie, może właśnie twoja propozycja stanie się tematem kolejnego fascynującego artykułu.